I taką urokliwą miejscóweczkę mamy dzisiaj.
Jesteśmy w krainie stawów. Jest tutaj milion wszelkiego rodzaju robactwa. Ostatnio mówiliśmy, że chyba komary gdzieś wymarły, to tutaj jest wszystko. Chyba wszystko przyleciało właśnie tutaj.
Taki mamy widok z przyczepy. Dzieci są w raju.
Opływamy sobie jeziorko, chociaż wygląda na ogromne, więc chyba nam godzinka nie starczy. A ile za to zapłaciliśmy? Uroki wyżła. Jak dostanie się z ogona, boli nieziemsko. Uciekaj, łobuziaku! Witajcie w kolejnym odcinku. Wróciliśmy z nadmorza. Minęło kilka dni, szykujemy się do kolejnego wyjazdu. Tym razem jedziemy nad jeziorko. Pokażemy Wam bardzo fajną miejscóweczkę. No i zobaczymy, co tam za atrakcje są dookoła tego jeziora. Tym razem jedziemy na dziko, także musimy sobie nalać wodę, pojedziemy już z wodą. Chcemy dobrze rozplanować sobie obciążenie przyczepy, dlatego nalewamy tutaj w te baniaki, a nie bezpośrednio do zbiornika wewnętrznego. Boimy się, żeby nie był za duży nacisk z przodu przyczepy, a dwa, że nie powinno się jeździć jednak z wlaną wodą. Będziemy brać tylko te dwa baniaki, jedziemy na 2 dni, także myślimy, że nam to wystarczy. Nie pijemy tej wody, więc tylko w sumie do mycia naczyń, ewentualnie do wykąpania się. W ostatnim odcinku pytaliśmy Was o płyny do kaset. Poleciliście nam tej firmy ten oryginalny Thetford. Nie wiem, jak to się poprawnie wymawia. W każdym razie zamówiliśmy. Ten różowy zamówiliśmy sobie koncentrat, go się leje mniej, zaraz to przetestujemy. I zamówiliśmy sobie zamiast płynu tego niebieskiego do kaset, zamówiliśmy sobie saszetki. Przetestujemy, zaznaczę, że nie jest to lokowanie produktu, także nie będziemy tutaj wychwalać produktu. Powiemy Wam pod koniec wyjazdu, jak faktycznie są nasze odczucia po użyciu tego. A ile za to zapłaciliśmy? Za ten różowy płyn zapłaciliśmy 52 zł, a za te saszetki 67 zł. Saszetek jest 18. Zobaczymy, na ile to wystarczy. Aha, znowu ten sam błąd, zapominam o tym przycisku. Okej.
Coś źle robię? O, dobrze. Saszeteczka. Rozumiem, że chyba nie muszę jej otwierać, tylko się ją wrzuca. Tak. Wrzucamy. I na instrukcji jest napisane, że powinniśmy dodać 3 litry wody. Także idę po wodę i zaraz ją doleję. Ok, saszetkę mamy, także dolewamy wodę. No to teraz uzupełnimy spłuczkę. Nalewamy płyn. Tylko jak to działa? Ok. I dolewamy wodę. Oczywiście wody dolejemy do pełna, nie zostawimy tylko tej jednej konewki. Przetestujemy i jak wrócimy z wyjazdu, to damy Wam znać, jakie jest nasze zdanie na temat tych oryginalnych płynów. Zobaczcie, jak wygląda nasza trawa. Byliśmy nad morzem dosłownie 5 dni i to we wtorek przed samym wyjazdem podlaliśmy wszystko bardzo mocno. No ale tam mieliśmy 20 parę stopni, tutaj było 32, no i trawa się cała spaliła. Nie wiem, czy będziemy ją w ogóle jeszcze ratować, czy ją po prostu skrócimy. Rośliny w drugiej części ogrodu też niestety nam poschły. Także jest dramacik. Jesteśmy ogarnięci do drogi. Leszek jeszcze tylko podnosi podpory i będzie podpinał auto. Przed nami jakieś 60-70 kilometrów, także mam nadzieję, że w półtorej godzinki to machniemy i będziemy na miejscu.
Wyjechaliśmy. Jest dzisiaj turbo wiatr, także całe auto, cała przyczepa się trzęsie. Także jedziemy trochę w stresie. Mamy do przejechania, tak jak Wam mówiłam już wcześniej, 70 km. Kierujemy się do gminy Skoki. Mówią na to Małe Mazury. Jest tam 17 jezior i masa stawów rybnych, także raj dla osób, które lubią wędkować.
I taką urokliwą miejscóweczkę mamy dzisiaj.
Jesteśmy na dziko, mamy wodę w baniakach. Nie chce nam się jej przelewać do tego zbiornika wewnętrznego, także podłączymy sobie z baniaka od zewnątrz. Mamy taką końcóweczkę. Filtr musimy ściągnąć, bo nam się do baniaka nie zmieści. Leszek mnie tu sprostował, że z tego baniaka nie będziemy pobierać sobie cały czas wody, tylko napełnimy sobie poprzez tą rurkę zbiornik wewnętrzny, także to sobie wpinamy tutaj. I końcóweczkę do baniaka. Ok, odpalimy sobie teraz tą pompę.
I zbiornik nam się pomalutku napełni.
Robimy śniadanko. Jak tam dziewczynki? Całą noc było słychać żaby, co? Słyszałyście? Taki mamy widoczek. Z drugiej strony mamy stawy, a tutaj las. Jedzcie, łobuzy. I jedziemy teraz nad jeziorko. Jesteśmy w krainie stawów. Jest tutaj milion wszelkiego rodzaju robactwa. Ostatnio mówiliśmy, że chyba komary gdzieś wymarły, to tutaj jest wszystko. Chyba wszystko przyleciało właśnie tutaj, także bez mugi się dzisiaj nie ruszamy. Jedziemy na pobliskie jeziorko, gdzie jest plaża, jest wypożyczalnia sprzętu wodnego. Także jedziemy trochę pokorzystać ze słoneczka. Tu w gminie Skoki mamy w sumie 17 jezior. Polecili nam taką fajną miejscóweczkę tutaj na jezioro Włókna. Także idziemy teraz ją zobaczyć. Ma tu być niby fajna plaża. Ładnie tutaj, co?
Skąd ta muzyka?
No nie wiem, ktoś sobie puszcza muzykę. Ale ładny widok z góry, co? Zobaczcie, jakie duże jest to jeziorko.
Kamyka dlatego idzie na palca.
Dobrze.
Mama, a wiesz, jaki był cioci kot?
Nie wiem. Biało-czarny.
Biało.
Tak, to widziałam go. Dziwnie pusto jak na sobotę. Pewnie wynika to z tego, że dookoła jest tyle jezior, że jak ci wszyscy ludzie się gdzieś rozejdą, to ich w ogóle nie widać. Wypożyczyliśmy sobie rowerek. Koszt wypożyczenia 40 zł na godzinę. Rowerki są w bardzo dobrym stanie. Opływamy sobie jeziorko, chociaż wygląda na ogromne, więc chyba nam godzinka nie starczy.
Nie dziwię się, że na te tereny mówią małe Mazury. Jest tu naprawdę pięknie. W którąkolwiek nie spojrzymy, jest piękny widok. Jeziora, lasy. Prawda, dziewczynki? Jak się podoba piknik na rowerkach? Super, co?
Super!
Jeśli chodzi o takie miejscówki tutaj na dziko w Skokach, to wrzucę Wam później w opisie lokalizację. Jest tu kilka takich miejsc, gdzie generalnie mówią, że można spokojnie zatrzymać się przyczepą czy kamperem. Akurat tutaj przy tej plaży wydaje mi się, że nie, jest tam taki parking, natomiast nie ma tam żadnej informacji, nie wiem, czy można tam zaparkować, czy nie. Zakazu teoretycznie nie ma, ale polecę Wam dwie inne miejscóweczki.
Tak. A jak chcesz tak jeść, to sobie po prostu leżysz.
Wracamy na plażę.
No to jedziemy dalej.
Idziemy teraz zobaczyć, tutaj jest fajna miejscówka, gdzie można się ustawić przyczepą kamperem. To jest teren raczej dla wędkarzy, także tutaj jeżeli macie wykupione pozwolenie, możecie sobie spokojnie tam wjechać, łowić ryby. Idziemy zobaczyć teraz, jak wygląda ta miejscówka. Jeśli chodzi o dojazd, są trochę wertepy, ale myślę, że spokojnie czy kamperem, czy przyczepą wjedziecie.
A my mamy kamper, prawda, mama?
My mamy przyczepę.
A. <laughs>
<laughs> Tu jest taka bardzo fajna miejscóweczka. Z jednej strony macie staw, z drugiej jeziorko. Można tutaj wjechać, myślę spokojnie, kamperem czy vanem, przyczepą. Nie wiem, czy bym się tutaj zapędzała, chyba że macie jakieś fajne terenowe auto, które tu uciągnie, bo jest tutaj dosyć miękko, jest dużo piachu. Cisza, spokój w środku lasu, czego chcieć więcej. Co kawałek tutaj są pomosty wędkarskie, także spokojnie znajdziecie kawałek ciszy i spokoju dla siebie. Natomiast na wędkowanie tutaj musicie mieć oczywiście pozwolenie. Tutaj jadąc prosto macie zakaz wjazdu, natomiast tutaj nie ma żadnego znaku, który zabrania wjazdu, więc myślę, że spokojnie można tam wjechać i się ustawić.
A to jest właśnie nasz widok z przyczepy z drugiej strony. Jak otwieramy drzwi, to witają nas takie piękne łabędzie. Dziewczynki są w raju. Jedziemy teraz zobaczyć kolejną bardzo fajną miejscóweczkę na dziko tu w okolicy. Jest to zdecydowanie najładniejsze miejsce, które tu w okolicy widzieliśmy i na pewno przyjedziemy następnym razem ustawić się właśnie tutaj. Ten teren jest prywatny, natomiast jeśli wykupicie sobie pozwolenie na łowienie ryb, to nie ma żadnego problemu, żebyście właśnie tutaj się ustawili.
Idziemy zobaczyć jakiś koncert. Chwilę zobaczymy, co tam się dzieje i będziemy wracać do przyczepy.
Dziewczyny wczoraj po koncercie padły, śpią jak zabite. A my wstaliśmy i nasłuchujemy. Żabki, natura za oknem. Cudowne okoliczności.
A zrobimy dom? Tak. Zrobiliśmy dom. A może zrobimy inny?
Pogoda nam się trochę popsuła. Czas wracać. Zdecydowanie polecamy Wam to miejsce.
Wjechaliśmy tym razem przyczepą trochę inaczej. Zmieściła się na szczęście. Jeśli chodzi o ten test, który wykonaliśmy, jeśli chodzi o te płyny do kasety, powiem tak, było dosyć ciepło, czyli no, mógłby już być nieprzyjemny zapach w przyczepie. Nie było tego zapachu, czyli super działa. Natomiast czy działa na tyle super, żeby przepłacać dwa razy tyle? Nie wiem. Myślę, że można. Natomiast chyba nie jest aż efekt tak super, żeby dawać dwa razy tyle. Potestujemy jeszcze, będziemy dawać Wam znać na bieżąco, jakie są nasze odczucia. Nie negujemy, efekt, tak jak mówię, jest zadowalający. Opróżnimy przyczepę, opróżnimy kasetę i mamy temat ogarniania przyczepy po przyjeździe zakończony. Wróciliśmy. Ogarniamy trochę ogród po powrocie. Jak zawsze jest masa roboty. Trzeba się trochę z tym łobuziakiem pobawić, bo też mu brakuje zabawy, jak nas nie ma na takie weekendy. Jeśli chodzi o samą lokalizację, tu gdzie byliśmy teraz, Skoki, polecamy jak najbardziej, zwłaszcza jeśli wędkujecie. Zdecydowanie raj dla wędkarzy.
Zawsze fajne jest, bo ja nie śpiewamy.
W najbliższych dniach czeka nas trochę pracy. Chcemy przetestować sobie inną opcję akumulatora do przyczepy. To Wam pokażemy w kolejnym odcinku. I na kolejny wyjazd w najbliższy weekend udamy się już bez dzieci, zrobimy sobie detoks. Zdecydowanie czasami jest coś takiego potrzebne, ale gdzie, to jeszcze nie wiem, pewnie gdzieś na dzikusa się udamy. Czekajcie na kolejny odcinek, to zobaczycie. Chodź. Okej. <laughs> Nie wiem, poczekaj. Uroki wyszła. Jak dostanie się z ogona, boli nieziemsko. Uciekaj, łobuziaku.
W ostatnim filmie pytaliśmy Was o te płyny do kaset. Zmieniliśmy, zamówiliśmy, bla, jeszcze raz. Jak? Jak jest? Bla. I znowu blondynka się wzięła za otwieranie kasety i nie ogarnia. Może dlatego, że zły klucz wkładam. <laughs> No tak. Pauza. To nie wiem, co powiedzieć.